Hej, ja jestem Anastazja, to jest moja rybka. A dzisiaj podejmę temat, który już od dłuższego czasu chciałam podjąć, ale ostatnio coraz bardziej jestem do tego przekonana. Miałam już rozmowę ze specjalistą o tym, czyli temat interpłciowości, a konkretnie tego, jak to wygląda u mnie. Gdyż sama interpłciowość to jest bardzo obszerny temat i o samej interpłciowości będzie osobny film już z konkretnym wyjaśnieniem. A dzisiaj będzie tak na początek moja historia z interpłciowością związana. Zapraszam oczywiście na moją zrzutkę na SRS, link do niej jest w opisie. Zapraszam również do podzielenia się waszymi historiami odnośnie interpłciowości albo pomysłami na film, oczywiście w komentarzach. Jak i również zapraszam na mojego maila, którego również zostawiam w opisie, jeżeli ktoś potrzebuje pomocy z tranzycją takiej już bardziej 1 na 1, na przykład jakieś wsparcie, może pomoc z napisaniem wniosku do urzędu, do sądu, pełnomocnictwo poczty, trening głosu, takie rzeczy bardziej już indywidualne, to oczywiście można uderzyć na mojego maila, który jest jak zawsze w opisie. No to zacznijmy sobie od tego, czym w ogóle jest ta interpłciowość. To są pewne cechy, takie jak na przykład zaburzenia w hormonach, w chromosomach, w gonadach, które, tak przykładowo tylko mówię, które uniemożliwiają określenie naszego ciała jako jednoznacznie męskie lub jednoznacznie żeńskie. Oczywiście to, jak bardzo nasze ciało jest różne od tego, jaką płeć nam nadano przy urodzeniu, no to zależy od stopnia interpłciowości. Może to być bardzo delikatna forma, jak na przykład mais, a może to być już dość mocna interpłciowość, jak na przykład cais, czyli całkowita niewrażliwość na androgeny, a to mais to była łagodna niewrażliwość na androgeny. Oczywiście tych przypadków interpłciowości, tych wariantów jest oczywiście masa. Tutaj jakby ktoś był bardziej zainteresowany tematem, to zostawię linka do strony Fundacji Interakcji. To jest organizacja pozarządowa zajmująca się osobami interpłciowymi. Stamtąd dużo również czerpałam mojej wiedzy na temat interpłciowości. Z takich na pewno najczęstszych typów, no to właśnie ais, czyli niewrażliwość na androgeny w 3 stopniach, bo są 3 stopnie. Niedobór 5-alfa-reduktazy, hipogonadyzm. Takie tylko tutaj przykładowe, jak ktoś chce sobie zobaczyć pełną listę, to oczywiście jest tutaj link w opisie, a są takie też łagodniejsze formy, jak na przykład to, że po prostu ktoś ma inny kariotyp. Przykład, można być biologicznie mężczyzną, mieć męskie ciało, męskie dojrzewanie, ale mieć chromosomy XX, w których jeden gen poszedł nie tak i przez to zamiast urodzić się w pełni kobietą, rodzimy się uwięzione w ciele mężczyzny. Czy interpłciowość wyklucza transpłciowość? Bo też są takie opinie. To zależy, jaką definicję transpłciowości weźmiemy. Jeżeli weźmiemy definicję transpłciowości z ICD-10, czyli że to jest tylko i wyłącznie psychiczne, że to są te różnice mózgu i tak dalej, no to tak, inter wyklucza trans, bo inter to już jest coś więcej. Inter to jest to, że nasze ciało już jest na poziomie biologicznym inne od typowego AMAB lub typowego AFAB. Ale jeżeli weźmiemy trochę bardziej, już bardziej współczesną klasyfikację, w której trans jest po prostu odczuwaniem innej płci niż ta nadana przy urodzeniu, no to tak, inter nie wyklucza tutaj transpłciowości. Aczkolwiek inter może w niektórych przypadkach transpłciowość wtedy w takim rozumieniu powodować, na przykład niewrażliwość na androgeny, no to nasz mózg nie będzie się wykształcał pod wpływem testosteronu, tylko bardziej już pod wpływem estrogenu i to nam może przestawić mózg. Z takich ciekawostek, no to jest to, że mogą być nawet takie ciężkie mutacje jak podwójne narządy. Można mieć i żeńskie, i męskie naraz. Zdarzają się takie przypadki. A może ktoś całe życie nie wiedzieć, że w ogóle jest inter, jak w przypadku osób, u których tylko to na kariotypie wyjdzie. A są takie ekstremalne przypadki jak chimeryzm, to wtedy możemy mieć dosłownie na tej ręce XX, a na tej XY. I będą one miały po prostu inne geny. Oczywiście, tak jak mówiłam, dla zainteresowanych zostawiam linka do Fundacji Interakcji. A teraz przejdźmy już typowo do omówienia mojego przypadku, czyli niewrażliwości na androgeny. Okej, no to co to jest ta niewrażliwość na androgeny, którą ja mam? Oto niewrażliwość na androgeny to jest sytuacja, w której doszło do mutacji receptora androgenowego i zależnie od tej mutacji nasze ciało będzie reagować na androgeny, czyli m.in. testosteron i DHT w sposób osłabiony. Mamy tutaj trzy typy wyróżnione, czyli MAIS, czyli Mild Androgen Insensitivity Syndrome. Jest to syndrom łagodnej niewrażliwości na androgeny. On w zasadzie jest ciężko wykrywalny, bo po prostu ta niewrażliwość często może być tak łagodna, że nie daje zbytnio objawów, i faktycznie ona może wyjść dopiero, kiedy zaczną się nam problemy zdrowotne powiązane z tym, że nasze ciało nie ma, że nasze ciało trochę mniej tego testosteronu przyswaja, ale z reguły MAIS objawia się głównie niepłodnością, bo w przypadku nawet łagodnej niewrażliwości na androgeny może już wystąpić bezpłodność. Jest pais i to jest spektrum. PAIS to jest Partial Androgen Insensitivity Syndrome i to jest syndrom częściowej niewrażliwości na androgeny, czyli właśnie ten przedział, w którym ja się już mieszczę. No to on jest już poważniejszy od MAIS, głównie dlatego, że te zmiany już są zależnie od tego, jak bardzo częściowo, im bardziej zbliżamy się do całkowitej, ale jeszcze na pais, tym bardziej nasze ciało będzie mniej reagować na testosteron. Może być łagodna częściowa niewrażliwość na androgeny, czyli już mamy żeńską sylwetkę, trochę nam osłabło owłosienie, ale mamy tam w miarę wszystko jeszcze ok w organizmie. No wiadomo, poza tymi funkcjami, za które odpowiada testosteron, Oczywiście we wszystkich wariantach jest bardzo prawdopodobna bezpłodność. Im większa ta niewrażliwość, tym większa szansa na nią jest. Ale z reguły częściowa niewrażliwość na androgeny nie ochroni nas przed testosteronem całkowicie. Czyli na przykład możemy przejść mutację, może być ona łagodniejsza, może ona być może być ona trochę bardziej męska, ale będzie ona trochę łagodniejsza. Możemy mieć słabsze owłosienie, a możemy to owłosienie mieć trochę większe. No to wszystko zależy po prostu od tego, jak bardzo ta niewrażliwość na androgeny częściowa już się przesuwa do tej całkowitej. Przy częściowej niewrażliwości na androgeny jednak to jest największa różnica. Testosteron jeszcze coś tam działa, przez co na przykład genitalia są klasyfikowane w tej większości jako męskie. To też jest oczywiście spektrum, może być to po prostu mały, mały siur, może to być powiększona łechtaczka, a może to być mikropenis. W przypadku całkowitej już niewrażliwości na androgeny, no to genitalia są żeńskie, ale są jądra. I to jest tutaj jedna z rzeczy, która w całkowitej niewrażliwości na androgeny, właśnie to, że dalej są jądra, jest tutaj jedną z tych cech, które właśnie kierują wtedy już na niewrażliwość na androgeny. Ponieważ nie bez powodu całkowita niewrażliwość na androgeny nazywa się czasami zespołem feminizujących jąder, ponieważ przy całkowitej, no to receptor androgenowy jest całkowicie niesprawny i testosteron nie będzie przynosił żadnych efektów. Dlatego dojrzewanie i wszystko będzie w pełni żeńskie, a ten testosteron, który te jądra wtedy naprodukują, będzie poddawany aromatyzie i będzie się zamieniał w estrogen. Więc osoby z całkowitą niewrażliwością na androgeny z reguły są już AFAB. Ja jeszcze mam częściową i już się mieściłam na spektrum, przy którym dostałam w akcie urodzenia wlepioną płeć męską. Jak się diagnozuje taką niewrażliwość na androgeny? No to pierwszą przesłanką to oczywiście są nasze objawy. Objawy to jest to na pewno w przypadku częściowej niewrażliwości na androgeny oczywiście, ale w przypadku innych też, tylko po prostu w innym stopniu. No to na przykład niepełna maskulinizacja. Ja nie miałam zbytnio męskiego dojrzewania. Sylwetkę mam żeńską, wielkość dłoni czy stóp też jest bardziej w kierunku żeńskim. Rysy twarzy poza tutaj może tymi na dole też są żeńskie. Nie miałam mutacji, coś tam miałam, ale ona była na tyle łagodna, że nie spowodowało to trwałego zmaskulinizowania głosu. Udało mi się to łatwo odwrócić. Bezpłodność, którą prawdopodobnie mam, ale tutaj się akurat nie badałam. Wnętorstwo. Tak, miałam operację w dzieciństwie. Wnętorstwo to jest to, że jedno jądro jest w środku i trzeba je chirurgicznie wyciągać. Ja się dowiedziałam, że miałam taką operację w dzieciństwie. Może być również, tak jak wspominałam, niepełne wykształcenie narządów.
U mnie przy tej mojej częściowej niewrażliwości na androgeny, moje narządy tam na dole są trochę pośrednie pomiędzy powiększoną łechtaczką a małym siurem. Jakbym miała to opisać, mam oczywiście żeńskie sfery erotyczne. Bardzo możliwe, że mam również pozostałości gdzieś po macicy albo ogólnie po żeńskich narządach w środku. Tutaj będę się jeszcze badać za pomocą USG. Jeszcze wracając do sylwetki, no to ta sylwetka nie jest pod wpływem HRT zmieniona, ona taka już była, ona jest w kościach. Barki, bodajże mam 40 cm, więc jest to jeszcze taki żeński zakres powiedzmy, ale moja miednica, tutaj ona ma już 90 cm w obwodzie. A tutaj w talii mam około 73, co mi daje żeńskie proporcje sylwetki. Również nawet takie smaczki jak stosunek długości nóg do tułowia też mam żeński. Wszystko to sprawdzałam. I to już jest tutaj dość mocna przesłanka za jednak częściową niewrażliwością na androgeny, a nie łagodną, tak jak na początku trochę podejrzewałam. Ale jak więcej objawów znalazłam, no to wyszło, że jednak częściowa. Jak to cholerstwo się jeszcze inaczej diagnozuje? No cholerstwo, zależy dla kogo. Dla transfaceta to jest przekleństwo mieć niewrażliwość na androgeny. Ale dla nas translasek to jest raczej miły prezent od losu. No to pierwsza rzecz, która może nam na to wskazywać, oprócz tych objawów, no to są wyniki naszych badań. Konkretnie interesują nas dwa parametry, LH i testosteron. Jeżeli LH jest podwyższone, u mnie akurat było to 9, norma jest chyba 7, a testo jest blisko górnej granicy albo ponad nią, u mnie było nieco ponad 824, górna jest około 750-800, jakoś tak to widziałam, no to wtedy to już jest pierwsza poszlaka, która wychodzi na badaniach. A takie badanie już typowo na niewrażliwość na androgeny to jest badanie genu AR, badanie receptora androgenowego. I ono nawet jest w stanie określić nam poziom tej niewrażliwości. Ja to badanie jeszcze będę robić, ale już myślę, że wszystkie inne formy interpłciowości zostały wykluczone, dlatego też nagrywam ten film. Jeszcze jest oczywiście ten słynny kariotyp, który ma wykluczać interpłciowość, a jej nie wyklucza, bo często interpłciowość jest mimo kariotypu. Na przykład ja mam 46XY, a mam żeński fenotyp, czyli ta sylwetka to wszystko. I właśnie niewrażliwość na androgeny jest tylko i wyłącznie przy 46XY. Jakby ktoś był ciekaw, no to niewrażliwość na androgeny jest zapisana akurat w chromosomie X i przechodzi ona albo z matki, może być dziedziczna, a może być to również nowa mutacja, która powstaje w życiu płodowym, nikt jej wcześniej w rodzinie nie miał.
Okej, jak w ogóle odkryłam to, że jestem inter? Otóż rozmawiałam z pewną osobą i dzięki temu trochę wkręciłam się w temat inter. Chciałam sprawdzić, z czym to się je, jak to faktycznie wygląda, bo zawsze coś słyszałam, że tacy ludzie są, ale nigdy nie wiedziałam, jak to konkretnie wygląda. Mam jedną znajomą, która jest inter, na przykład inter i też czasami z nią o tym piszę. No i u mnie to właśnie było głównie odkrycie jednak moje. Zaczęłam się interesować interpłciowością, zostałam nakierowana również, że może być to niewrażliwość na androgeny, więc poczytałam. No i tak jak mówiłam, na początku myślałam, że jest to niewrażliwość łagodna. Skontaktowałam się wtedy z lekarzem i dostałam skierowanie na pierwsze badania, na kariotyp i badania kontrolne, plus tam jeszcze były dwa dodatkowe chyba badania, które miały tutaj też pomóc. No i zaczęłam gromadzić wszystkie moje objawy, poszlaki. Dowiedziałam się, co to była za operacja w dzieciństwie. Również zaczęłam szukać w internecie, jakie mogły być jeszcze jakieś subtelne przesłanki za, bo nie ukrywam, że lepiej się czułam z myślą, że jednak może mam częściową. No i ostatecznie się okazuje, że najprawdopodobniej mam częściową, ale to wszystko jeszcze się okaże przy badaniu tego genu, ale myślę, że jest to na 99% pewne, że jest to już niewrażliwość częściowa. No to o objawach już trochę powiedziałam, no więc tylko jeszcze sobie na krótce przypomnijmy, jak to wygląda u mnie. No to żeńska sylwetka, brak mutacji, przez co mój głos był tak łatwy do sfeminizowania. Rysy twarzy też nie w pełni zmaskulinizowane, nawet mogę powiedzieć, że w mniejszości. Bardzo mocne włosy, praktycznie zerowa reakcja na DHT, żeńska miednica, żeńskie proporcje kości, które odpowiadają za sylwetkę, te sfery erogenne, to wszystko tutaj u mnie to są jedne z tych objawów. Jak to poznać, że to jest konkretnie ta niewrażliwość na androgena, nie po prostu inne geny? No to najlepiej się porównać z typowymi osobami AMAP, zobaczyć, jak u nich to wygląda, popytać się i dzięki temu mamy obraz. Mamy obraz, jak to mniej więcej wygląda. Można również poczytać historię innych osób i porównać oczywiście doświadczenia, co właśnie ja teraz umożliwiam. A jak wpłynęło to na moją tranzycję? To, że wyszło, że jestem inter. No to wpłynęło to, myślę, w znacznym stopniu. Od razu stwierdziłam, że kurde, inter to chyba nie facet. To mi pomogło mocno zaakceptować siebie. Im bardziej się utwierdzałam w tym, że jestem inter, tym bardziej zaczynałam mieć w końcu euforię ze swojego ciała. No, potrafię stanąć przed lustrem, spojrzeć w nie, tak bez ubrań, bez niczego i stwierdzić, że kurde, chyba jestem trochę biologicznie laską nawet. To też wpłynęło na to, że trochę mi się zrobił kompleks wyższości, ale staram się tutaj raczej nie wywyższać, mimo wszystko staram się to kontrolować. Wpłynęło to również w takim stopniu, że mogę tutaj trochę bardziej teraz kombinować sobie z blokerami, ponieważ to, że jestem, to, że ten receptor jest walnięty, oznacza, że Kurde, jak będę mieć trochę więcej testosteronu, to mi to aż tak nie zaszkodzi. Dlatego aktualnie biorę Androcur już w co drugi dzień. Docelowo chcę przejść albo na połówkę tygodniowo, żeby nie rozwalać sobie wątroby, ale to oczywiście wszystko do skonsultowania z endo, albo na bikulatumid. Również oczywiście w małych dawkach. A jak tak ogólnie pais wpływa na tranzycję, no to przez to, że na estrogen nie ma konkurencji ze strony testosteronu aż takiej i ten testosteron nie działał zbytnio na organizm w okresie dojrzewania, no to ten estrogen jest wtedy tym hormonem dominującym, nie testosteron. Oznacza to, że nasze efekty są lepsze, nasze efekty są szybsze i często nawet możemy odwrócić niektóre rzeczy spowodowane przez testosteron. U mnie na przykład całkowicie działanie wszystkiego tam na dole się trochę przemodelowało, już bardziej na łechtaczkę niż na siura. Dodatkowo no to owłosienie na ciele się wręcz cofnęło w niektórych miejscach. Zarost praktycznie w ogóle nie przestał, praktycznie w ogóle przestał mi rosnąć. Gdzie wcześniej był on już minimalny, to teraz to owłosienie na ciele, w tym na twarzy, już się zaczęło cofać. Ja się nie goliłam ostatnio 3 dni z rzędu, czy tam nawet 4. I kurde, i dalej mogłam wyjść w krótkich spodenkach. I nie było nic widać, był tylko lekki meszek. Jak to, też to wpływa tutaj na tranzycję w ten sposób, że jak ja przed HRT byłam no dosyć, dosyć słaba, dosyć, dosyć chuda. Teraz mam 60 kilo i jestem w stanie podnosić moją dziewczynę, jedną czy to drugą bez problemu. A one ważą więcej ode mnie. Ta siła mi naprawdę, ona mi wzrosła zamiast spadnąć. Też samopoczucie po faktycznie tym początkowym rozpiździelcu w grudniu, styczniu całkowicie się tutaj psychika poprawiła. Też nie tylko przez tą euforię ze swojego ciała teraz, ale ogólnie całe jakby funkcjonowanie mojego organizmu, mam wrażenie, się poprawiło. Lepiej sypiam, lepiej jem, tyję w końcu. Wada wzroku ten mi już tak nie postępuje jak wcześniej. Same plusy. Ale też mimo wszystko staram się wykorzystywać to, że jestem inter, raczej do pomocy innym właśnie, jak mówiłam, aniżeli żeby się trochę przechwalać. No bo to, że poszczęściło mi się genetycznie, nie jest to powód moim zdaniem do przechwalania się. Na pewno takiego otwartego, bo wewnętrznie no to czasami ciężko, ale nie mówię nikomu wprost, jesteś gorszy, gorsza, bo ja jestem inter. Nie, tak nikomu nie mówię, ani nie powiedziałam. Ja raczej traktuję to jako taką perspektywę, że a mogę pomóc z niektórymi problemami osobom typowo transkobiecym, a mogę nawet trochę zrozumieć niektóre problemy na przykład transfacetów czy cisek dzięki temu, że też kurczę w niektórych rzeczach mnie to trochę dotyczy. Też no, staram się pomagać na przykład no, z tym głosem nawet, bo kurde, kto wie, może ktoś będzie potrzebował dłużej ćwiczyć to, co ja ćwiczyłam, ale to zadziała.
Bo ja nie miałam typowych ćwiczeń na głos, ale coś tam jednak ćwiczyłam. Też dzięki tej wiedzy, którą mam o tranzycji typowej, jak i o inter, mogę pomóc ludziom ze zdiagnozowaniem inter, jak i również pomóc zwykłym osobom trans z ich tranzycją, co na tym kanale właśnie robię. Okej, przejdźmy do podsumowania. No to podsumowując, tak mniej więcej jak opowiedziałam powyżej, wyglądała moja historia z interpłciowością, to jak ja to odkryłam, to jak to się objawia i też taki krótki zarys interpłciowości. Oczywiście o samej będzie, tak jak mówiłam, osobny film. Mam nadzieję, że ten film może komuś pomógł wykryć to u siebie. Oczywiście zapraszam do dzielenia się swoją historią w komentarzach, do pytania również o inne tematy, czy to w komentarzach, czy to na mailu, jak i również do zajrzenia na moją wrzutkę na SRS. Linki do wszystkiego są w opisie. Tak więc to było na tyle. Dziękuję za uwagę. Żegnam.